Przygoda w Norwegii. Kariera z gry Football Manager 2013. Odcinek 7. Raport finansowy Lillehammer FK w końcu przestał brzmieć jak wyrok śmierci dla klubu. Sytuacja zrobiła się nieco bardziej stabilna, głównie dzięki zaangażowaniu członków zarządu, którzy zainwestowali większe środki, by pokryć dużą część zadłużenia. W biurze atmosfera zrobiła się spokojniejsza. Pozostało mi dopilnować, żeby boisko nie przyniosło teraz nikomu związanemu z zespołem dodatkowych stresów. Kadrowo sytuacja wyglądała nie najgorzej. Spodziewałem się dużo większych kłopotów po awansie, ale budowana z rozmysłem, bo od obrony ekipa, sprawdziła się w nowej rzeczywistości. Nie obyło się jednak bez drobnych zaskoczeń. Trochę nieoczekiwanie w pierwszej połowie sezonu miejsce w pierwszym składzie stracił Evan Parkstad Johansen, którego posadził na ławce wypożyczony Hogetveit. Młody gracz ściągnięty ze startu poważnie podchodził do swoich obowiązków i muszę przyznać, że z przyjemnością patrzyłem, jak stara się pokazać z dobrej strony w każdym kolejnym meczu. Oczywiście dobrze wiedziałem, że to wszystko na pokaz, by macierzysty klub dał mu szansę po powrocie, ale skoro na tym korzystaliśmy, nie zamierzałem narzekać. Trochę gryzła mnie tylko myśl, że niezły Parkstad siedzi na ławce. Sytuacja jednak rozwiązała się sama w ciągu kilku kolejnych tygodni. Znów kryzys formy złapał Hierman, wręcz prosząc się o odpoczynek od regularnych występów. I tak długo wytrzymał, jak na gracza o tak słabej psychice. Po drobnym przemeblowaniu w kolejnych meczach wystawiałem więc jedenastkę z czwórką obrońców, którą tworzyła mieszanka młodości z rutyną. Od lewej Parkstad, w środku Spare i Hogetveit, a na prawej obronie Overvik. Naprawdę solidna grupa. Najbardziej cieszyło mnie, że w krótkim czasie defensorzy stworzyli kolektyw. Wzajemnie się asekurowali i wspierali w trudnych boiskowych chwilach. Potrafili się komunikować i współpracować, co wcale nie jest normą, nawet gdy spojrzeć na większe i silniejsze ligi europejskie. Wysoką formę cała czwórka potwierdziła w kolejnych trzech ligowych potyczkach, w których przeciwnicy zdołali nam strzelić ledwie jednego gola. To były ważne momenty sezonu dla Lillehammer FK, bo akurat mierzyliśmy się z innymi beniaminkami. Ktoś z tej ligi będzie musiał spaść i punktując z potencjalnymi konkurentami w walce o utrzymanie, oddalaliśmy od siebie to ryzyko. Z Tonsbergiem i Mandalskameratene zdobyliśmy 4 punkty i aż 4 gole. Dla nas oznaczało to skok w strefę barażową, dla nich ugrzęźnięcie w strefie spadkowej. Normalnie zacząłbym już pewnie myśleć o szybkim, nieplanowanym i niespodziewanym dla nikogo w Norwegii awansie do pierwszej ligi. Teraz jednak stąpałem twardo po ziemi, niespecjalnie wierząc w sukces. Nie okazywałem tego zawodnikom, bo w końcu najgorsze, co mógłbym teraz zrobić, to podciąć im skrzydła.
Nie chciałem też być jeszcze zbyt roszczeniowy wobec części moich podopiecznych. Chodziło o napastników, którzy od pewnego czasu prześcigali się w rankingach nieudolności. Jeden Jim Sorum Johansen trzymał formę i zapewniał nam regularny dopływ goli, ale jego zmiennicy? Ręce opadały, widząc kolejne kiksy w polu karnym i przestrzelone stuprocentowe okazje w wykonaniu Dotseta i Tiki Radstodera. Pierwszy miał na liczniku 13 godzin bez gola, drugi połowę mniej. Musiałem zacząć rozglądać się za nowymi snajperami. Nie chciałem jednak od razu nikogo ściągać do składu. W tym momencie akurat wzmocnienia były nam średnio potrzebne, a kto wie, na co pozwoli sytuacja klubu za pół roku. Zakładałem, że utrzymamy dobry kurs i jeszcze poprawimy renomę Lillehammer FK, a to może przekonać do nas paru lepszych zawodników bez umowy lub zainteresowanych zmianą pracodawcy. Stworzyłem krótką listę oczekiwań i podzieliłem się z nią z człowiekiem odpowiedzialnym za scouting. Ten poświęcił trochę swojego prywatnego czasu, bo w LFK tylko sobie dorabiał po codziennej pracy w logistyce. Podrzucił mi nazwiska paru napastników z kontraktem wygasającym równo z końcem 2015 roku. Teraz musiałem tylko rozplanować parę weekendowych wyjazdów na mecze, by sobie podejrzeć te potencjalne wzmocnienia. Jedna z takich wycieczek zaprowadziła mnie do niewielkiego Buvik na północy, gdzie w miejscowym klubie grał 23-letni Per Asbjørn Solberg. Niewysoki, blond włosy chłopak, który potrzebował kwadransa, żeby pokazać się jako całkiem niezły technik. Z zaciekawieniem obserwowałem jego zachowanie na boisku. Coraz więcej rozumiałem z języka norweskiego, więc byłem w stanie wyłapać parę niezbyt nadających się do powtarzania okrzyków w stronę zawodnika ze strony ławki trenerskiej. Najwyraźniej lubiący grać nieco głębiej, bliżej środka boiska Solberg doprowadzał do szewskiej pasji swojego szkoleniowca. Był jednak zbyt dobry, żeby trzymać go na ławce, więc wciąż dostawał swoje szanse na szpicy. Miał trzymać się w polu karnym i ładować kolejne bramki, ale cały czas znosiło go gdzieś w stronę pomocników. Czy Lillehammer FK potrzebuje cofniętego napastnika? W teorii nie. Oczami wyobraźni widziałem jednak, jak Solberg robi różnicę na boisku i ściągając na siebie kolejnych obrońców daje potrzebne miejsce Johansenowi. Przepis na gole? Być może. Nie zastanawiałem się zbyt długo i jeszcze w tym samym tygodniu rozpocząłem negocjacje kontraktowe z zawodnikiem. Na szczęście na tym szczeblu coraz więcej piłkarzy traktuje już futbol profesjonalnie i zakłada kilkusetkilometrowe przeprowadzki jako element swojej pracy.
Co prawda ma to też mniej korzystną stronę dla samego Lillehammer FK, które ze względu na półzawodowy charakter budzi jeszcze pewne wątpliwości przy takich rozmowach. Od czego jednak ma się ten urok i czar. Solberga udało się przekonać do podpisania kontraktu, a ja przyjąłem, że do końca sezonu daję czas Dotsetowi i Radstoderowi. Jeśli nie wezmą się w garść, wypadają z kadry, robiąc miejsce dla kogoś, kto może zapewnić nam gole. Mają całe pół sezonu, żeby przekonać mnie do zmiany zdania. Warunki pracy nie będą jednak dla nich sprzyjające, choć wizja spadku z ligi była już w gruncie rzeczy daleka. Na półmetku rozgrywek Lillehammer FK miało 26 punktów i zajmowało czwarte miejsce w tabeli. Strefa barażowa. 7 oczek straty do czołowej dwójki, Stabæk i Odd, z jednej strony. Z drugiej tyle samo przewagi nad grupą pościgową. Aż 13 punktów dzieliło nas od strefy spadkowej. Głupio byłoby w takim momencie powiedzieć, że na ten sezon wystarczy i teraz już gramy na luzie, bo degradacja nam nie grozi. Dlatego napastnicy musieli dawać z siebie wszystko, pokazując pasującą do klubu ambicję i oczywiście umiejętności. Presja rosła z każdym kolejnym meczem, w którym byli anonimowi. Nie pomagała im regularność Johansena i nijakość, którą prezentowali na tle pozostałych kompanów z zespołu. Nie wyglądało na to, by byli w stanie udźwignąć presję moich oczekiwań. Wkrótce jednak musiałem przestać myśleć o ich nieskuteczności, bo na pierwszy plan wysunęły się nowe problemy do rozwiązania. Zaraz po zremisowanym meczu z Altą poszedłem do szatni, gdzie klubowy fizjoterapeuta zabierał właśnie Bjørkevola na dokładniejsze badania. Jego kolano nie wyglądało najlepiej i pojawiła się obawa, że co najmniej przez kilka miesięcy będziemy musieli sobie radzić bez naszego pomocnika. To były długie godziny wyczekiwania. W końcu dostałem SMS-a z informacją. Skręcony staw kolanowy, wypada na około 5 tygodni. Mogło być gorzej. Parę dni później z urazem wyleciał też Parkstad Johansen, w tym przypadku na niecały miesiąc. Przy krótkiej ławce rezerwowych takie urazy sprawiały, że bardzo szybko zaglądał w trenerskie oczy strach. Wizja ściągania chłopaków z rezerw, którzy nie nadawali się nawet na trzecią ligę norweską, potrafiła spędzić sen z powiek. Zaczęła się jesień i pogoda zrobiła się mniej przyjemna. To oznaczało więcej czasu spędzanego w biurze lub domu. Wiedziałem, że ślęczenie nad taktyką jest w tym momencie pozbawione sensu, więc musiałem jak najszybciej znaleźć lepsze sposoby spożytkowania czasu. Może wypadałoby w końcu nadrobić zaległości ze świata wielkiej piłki. Czułem, że zajęty futbolem na poziomie regionalnym dość mocno wypadłem z obiegu. Szybki przegląd newsów na portalach utwierdził mnie w tym wrażeniu. Nawet nie wiem, kiedy Jurgen Klopp został trenerem Manchesteru United, a Marcelo Bielsa przeszedł do Arsenalu.
Następnego dnia odezwał się do mnie dobry znajomy z Polski, który niedawno również przyleciał do Norwegii na 3-miesięczny kontrakt. Gdybym miał wymienić największych futbolowych fanatyków świata, z pewnością dałbym mu miejsce w top 3. Ten gość żył i oddychał piłką 24 godziny na dobę i nie robiło mu różnicy, czy śledzi właśnie Primera División, trzecią ligę polską, czy rozgrywki o Puchar Singapuru. Nawet mnie niespecjalnie zdziwiło więc, gdy na nasze pierwsze spotkanie po latach zaproponował wyjście na turniej piłki halowej studentów z prywatnych uczelni. Nigdy w życiu bym nie pomyślał, że właśnie tam mogę znaleźć największy talent dla Lillehammer FK. Tymczasem z poziomu trybun wychwyciliśmy ze znajomym jednego wyróżniającego się chłopaka, który co najmniej o jeden poziom wyprzedzał resztę uczestników zmagań. Siedziałem jak na szpilkach, czekając na pierwszą przerwę i okazję, by zejść z nim pogadać. Przedstawiłem się, skomplementowałem jego umiejętności i szybko przeszedłem do konkretów. Czy jesteś związany z jakimś klubem piłkarskim? Chłopak był zaskoczony. Myślał co prawda o zawodowym kopaniu piłki, co radzili mu zachwyceni jego talentami koledzy, ale nie bardzo wiedział, jak się do tego zabrać. Miał 23 lata i czasy treningów w szkółkach były już dawno za nim. Zaproponowałem spotkanie u nas w siedzibie, by móc spokojnie pogadać. Nawet przez myśl mi nie przeszło, by zapraszać go na jakieś testy. Byłem pewien jego umiejętności już po tych kilkunastu minutach obserwacji. Henrik Nielsen przyjechał do Lillehammer FK 2 dni później. Cieszyłem się w myślach, że drużyna zajmuje akurat miejsce w górnej połowie tabeli, bo to dodaje nam potrzebnego prestiżu. Okazało się, że pomocnik chętnie skorzystałby z szansy i spróbował swoich sił jako piłkarz. Nie był przekonany, że rzeczywiście jest tak dobry, więc zgodził się na niską pensję na poziomie 725 euro miesięcznie. Podpisaliśmy umowę na rok. Czułem się, jakbym wygrał na loterii. Sztab był początkowo trochę zdziwiony, ale szybko zaczął podzielać mój optymizm. Nielsen może wyglądał na skromnego, potulnego chłopaka, ale miał wszystkie atuty potrzebne do podbijania serc kibiców. Już wkrótce zaczął zresztą to robić, notując 2 asysty w konfrontacji z Ullkisą. Walka o przetrwanie w drugiej lidze tak nas wszystkich pochłonęła, że ani się obejrzeliśmy, a już mogliśmy wrócić na Stampesletta Kunstgress. Stadion był w końcu dostosowany do wymogów ligi. Powrót wszyscy przyjęliśmy z ulgą. Kibice wreszcie nie musieli jeździć kilometrów na każdy mecz, a my mieliśmy swoją bazę, gdzie mogliśmy ukryć się przed szpiegami konkurentów. Niestety odczarowywanie nowej murawy trochę trwało, bo akurat dopadł nas kryzys formy.
Nasze gwiazdy robiły co mogły, ale dwa gole Johansena wystarczyły tylko na remis 3-3 z Odd Grenland, a trafienia Sparre nie uratowały nas przed porażką z HamKam 2-3. Tym samym nasza seria meczów bez porażki skończyła się po 15 występach. Ale czy ktokolwiek przed sezonem spodziewał się takich wyczynów po Beniaminku? Z pewnością nie. Na 3 kolejki przed końcem rozgrywek mieliśmy 8 punktów straty do drugiego Odd Grenland i praktycznie mogliśmy już myśleć o grze w barażach. Umocniliśmy swoją pozycję w czołówce w potyczkach z zagrożonymi spadkiem oponentami Tonsbergiem i Mandalskameratene, którzy znowu nie potrafili nam strzelić nawet jednej bramki. Kto jeszcze miał wątpliwości, dostał wtedy potwierdzenie, że Lillehammer FK jest już na poziomie drugoligowych średniaków, który wśród 30 topowych klubów Norwegii zadomowi się na dłużej. Biologii jednak nie oszukasz. Na boisku niemal cały czas występowali ci sami piłkarze, więc pod koniec sezonu wielu zaczęło już zwyczajnie brakować sił. Dotarliśmy do końca rozgrywek na oparach, co potwierdziły 3 ostatnie mecze. Przegrana ze Strømmen i 2 remisy z Baerum i Bryne kosztowały nas utratę kilku pozycji i ostatecznie zepchnęły na 6. lokatę. To ostatnie miejsce premiowane awansem do baraży i jednocześnie najgorsza pozycja, by zaczynać decydującą rywalizację o awans do norweskiej ekstraklasy. Przynajmniej finansowo sytuacja znacznie się poprawiła. 323 tysiące euro w nagrodę za tegoroczne wyniki. Byliśmy prawie 250 tysięcy na plusie po tym zastrzyku gotówki. I od razu humor zrobił się jakiś lepszy. Dziękuję za wysłuchanie 7. odcinka audiobooka Przygoda w Norwegii na bazie kariery w grze Football Manager 2013. Kariera w Lillehammer FK będzie nabierać rozpędu, a ja postaram się jak najbardziej regularnie dostarczać kolejne odcinki opowieści o polskim trenerze w Skandynawii. Zastanawiam się również nad drugim cyklem, by nie tylko fani futbolu mieli co posłuchać. W Gralingradzie powstały już opowiadania na bazie Red Dead Redemption 2, Final Fantasy VII Remake, Battlefield 3 czy Yakuzy 4. Jeśli chcielibyście któregoś wysłuchać w formie audiobooka, dajcie sygnał. Kolejne materiały w formie pisanej znajdziecie na blogu gralingrad.pl, a podcasty do wysłuchania na YouTube i wszystkich popularnych platformach streamingowych. Do usłyszenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Dzięki za uwagę.